Witam klasę drugą C. Dzisiaj kolejna lekcja już. Powoli zmierzamy do końca, jeżeli chodzi o dział grawitację, aczkolwiek jeszcze tam nam zostanie parę rzeczy, ale już naprawdę już widać końcówkę. Dzisiaj kontynuacja lekcji dotycząca energii potencjalnej w polu grawitacyjnym. Niby wszystko jest, ale czegoś tam brakuje. Czego tam będzie brakowało? No, pewnej wielkości charakteryzującej pole grawitacyjne. Pewnej wielkości. Przecież wspominałem już wcześniej o natężeniu pola grawitacyjnego. No tak, to jest wielkość charakteryzująca pole grawitacyjne, tak. Dzięki czemu przedstawiamy pole grawitacyjne za pomocą linii sił pola, linii sił, tak? Czyli jak siła działa na masę próbną umieszczoną w jakimś polu grawitacyjnym wytworzonym przez coś, tak? No właśnie, na przykład przez Ziemię, tak? No to jest jedna wielkość charakteryzująca pole grawitacyjne, natężenie pola grawitacyjnego. Ale jest jeszcze inna wielkość charakteryzująca pole grawitacyjne. Z tego co wiem, w waszych obecnych podręcznikach tego chyba nie ma, ale to naprawdę pomoże w rozważaniach w pewnych przypadkach, tak? No dobrze, przejdźmy do tego, czym to jest. Czym jest ta nowa wielkość charakteryzująca pole grawitacyjne? Otóż jest to wielkość, która charakteryzuje pole grawitacyjne ze względu na energię, jaką posiada ciało w jakimś punkcie tego pola grawitacyjnego. Czym jest, pamiętacie, natężenie pola grawitacyjnego? On nam mówi, jaka siła działa na każdy kilogram masy, jakiejś masy próbnej umieszczonej w danym punkcie pola. Jaka siła działa na każdy kilogram masy, czyli jednostka newton na kilogram. Przy powierzchni Ziemi natężenie pola wynosi 10 newtonów na kilogram w przybliżeniu. Co to oznacza? Że na każdy kilogram masy ciała działa siła 10 newtonów. Jeżeli ciało ma 2 kg, to siła 20 newtonów i tak dalej. Tak? I to jest wielkość charakteryzująca pole grawitacyjne. To nam niby powinno wystarczyć, tak? I często to wystarcza, ale nie zawsze. Otóż dlatego wprowadzamy nowe pojęcie i taki jest temat formalny tej lekcji: potencjał pola grawitacyjnego. Tak to się nazywa, potencjał. Otóż potencjał mówi nam o tym, jaką energię potencjalną w danym punkcie pola ma każdy kilogram masy próbnej umieszczonej właśnie w tym punkcie. Czyli to mówi nam o energii, jaką posiada każdy kilogram masy ciała. Czyli jeżeli jeden kilogram ciała posiada na przykład w jakimś punkcie pola 20 jouli energii potencjalnej, czy właściwie minus 20 jouli, tak to powiedzmy jednak, bo tam jest ten minus GMM przez R, chyba że pole jednorodne, to ono byłoby na plusie, tak? Jeżeli na przykład minus 20 jouli, to 2 kg miałoby minus 40 jouli, 3 kg minus 60 jouli, tak?
No właśnie, w takim razie zdefiniujmy to, wyciągnijmy jakąś tablicę. Mam dzisiaj aż 4 kartki zapisane, 4 tablice. No bo troszeczkę będzie malutki, nie za mocny, ale coś trzeba będzie powiedzieć. Pytanie, po co nam to jest? Otóż, jak na przykład mamy sondę międzyplanetarną, gdzieś tam krążącą, wysyłaną z Ziemi na przykład na Marsa, no to owszem, często nam jest potrzebna informacja, z jaką siłą muszą zadziałać silniki, aby ruszyć tę sondę, aby zmienić jej orbitę. Tak? Jaką siłą trzeba zadziałać, jaką siłą trzeba przeciwstawić się sile grawitacji. Tak? Czyli w tym momencie potrzebne jest natężenie pola grawitacyjnego. Ale też istotna może być informacja, ile ja będę potrzebował energii, aby zmienić ową orbitę. Czyli jaką będę musiał wykonać pracę, chcąc zmienić orbitę z jednej na drugą. A praca wiązana jest ze zmianą energii. Tak? Więc w tym momencie muszę wiedzieć, ile tego paliwa będę miał potrzebował, bo znam wartość na przykład energetyczną jakiegoś paliwa, wiem, ile przy spalaniu danego paliwa uzyskuję energii. Tak? Więc wiem, ile tego paliwa tam umieścić w tej sondzie kosmicznej, żeby nam wystarczyło, ale żeby też nie było tego zbyt dużo, bo po co to zbyt dużo, tak? Więc tam też są potrzebne parametry energetyczne, jeżeli chodzi o pole grawitacyjne, nie tylko pole grawitacyjne, bo przy elektrostatyce będzie to samo, tak? Czy w ogóle w elektromagnetyzmie, tak? Ale o potencjale mówimy w elektrostatyce. No dobrze, więc jak definiujemy formalnie definicję potencjał pola grawitacyjnego? Tutaj możecie się już domyślać powoli, może się ktoś już domyślił. Czyli potencjał ma symbol V, tak? Jest to ilość energii potencjalnej, jaką posiada każdy kilogram masy ciała, czyli dzielę energię potencjalną przez masę, czyli joule na kilogram. Tu pisałem już odwrotnie, joule na kilogram, tak jednostka potencjału. Energia nie jest wielkością wektorową, czyli potencjał podobnież, często jest skalar, tak? Oczywiście podstawiając do wzoru na potencjał wzór na energię, minus GMM przez R i to dzielę przez R, przepraszam, przez masę. Masa ciała, które umieszczamy w danym polu, skraca się, no bo w końcu jest to cecha pola, więc nie może zależeć od tego, co ja w tym polu umieszczam. Podobnie jak natężenie pola grawitacyjnego, tak? W takim więc razie ta masa się z ciała, którą umieszczam w polu wytworzonym przez wielkie M, skraca i mamy minus GM przez R. O rety. Kolejny tego typu wzór. Przypominam. Prawo powszechnego ciążenia GMM przez R kwadrat. Natężenie pola GM przez R kwadrat. Energia potencjalna minus GMM przez R. Potencjał minus GM przez R. Trzy bardzo podobne do siebie wzory, tak?
No i oczywiście, gdybym chciał zaznaczyć, jak się zmienia potencjał w zależności od odległości od źródła pola, to byłoby to w ten sposób. Tak? Jest to funkcja wykładnicza. Tutaj mamy powierzchnię Ziemi, powierzchnię ciała wytwarzającego pole, czyli R, i to jest odległość. Tak? Tutaj co najwyżej zrobiłem znak zapytania, co jest w środku. No to jest temat sobie na tej godzinie, na tej lekcji, bo to trudno nazwać godziną, odpowiemy. Chociaż już 7 minut minęło, to może będzie około dłuższa lekcja nawet dzisiaj, tak? No właśnie, a więc mamy definicję potencjału. Otóż zwróćcie uwagę na jeszcze jedną rzecz. Sam potencjał, jak mamy już jakieś, no, jak mamy już pole centralne, zapomniałem tę nazwę centralne, jak mamy już pole centralne, tak, no to zależy tylko tak naprawdę od tego, no jaka jest masa ciała i jakie jesteśmy odległości. Czyli jeżeli ustalę, że na przykład będę w tej samej odległości od źródła pola, to od danego centrum tego pola, to wszędzie potencjał będzie ten sam. Nieważne, w jaką stronę ja się umieszczę, tak podążę. Otóż będę mógł, czyli wokół tego źródła będzie jakaś sfera, gdzie potencjał będzie jednakowy. Milimetr dalej, oczywiście w każdym kierunku, potencjał będzie troszeczkę inny, tak, ale też taki sam. Kilometr dalej podobnież, tak? Czyli mogę powiedzieć, że wokół tego ciała tworzymy jakąś taką powierzchnię, gdzie potencjał jest jednakowy. Tak? Jeżeli to jest pole jednorodne, no ta powierzchnia ma kształt dokładnie sferyczny, tak? Powierzchnia jednakowego potencjału. Tak? Jeżeli tutaj miałbym, to jeszcze mam przy okazji nazwę sobie może jeszcze podarujmy sobie, ale ciało, no tutaj zakładamy, że jest to ciało no, kuliste, jednorodne ciało kuliste jeszcze i linią przerywaną narysowałem coś, co miałoby symbolizować nam kulę, no właściwie sferę, tak? Czyli na tej sferze potencjał jest wszędzie jednakowy. Na tej następnej sferze potencjał jest inny niż na tej pierwszej, ale jednakowy dla tej sfery. Na trzeciej sferze potencjał jest jeszcze inny niż na dwóch pozostałych, ale w każdym tym punkcie potencjał jest dla tej sfery jednakowy. I taka powierzchnia, gdzie potencjał jest jednakowy, nazywamy powierzchnią ekwipotencjalną. Powierzchnia ekwipotencjalna. Nie wiem, czy dobrze widać, ale to jest moje pismo. Powierzchnia ekwipotencjalna, tak? Powierzchnia jednakowego potencjału. Dla pola jednorodnego ta powierzchnia jest płaszczyzną równo oddaloną oczywiście od powierzchni, czyli tak na przykład od ziemi, tak? No bo powierzchnia tego samego potencjału, czyli taka sama porcja energii przypada na konkretną masę ciała, tak? Czyli jak mamy jakąś konkretną masę, masę próbną, to w każdym punkcie tego pola ta masa próbna ma tę samą energię w całości, tak?
Czyli jeżeli to będzie pole jednorodne, czyli MGH energia, to jak podzielę przez masę, to będzie jak gdyby GH, tak? Czyli ten jakby potencjał tutaj jakiś dziwny byłby, wymyślony przez nas, GH, czyli byłoby jednakowe, czyli zależy od wysokości. Czyli powierzchnia byłaby powierzchnią płaską, tak? Dla pola centralnego ta powierzchnia ma kształt koncentrycznych sfer, tak? Te powierzchnie ekwipotencjalne, tak jedna od drugiej, tak? No to oczywiście jest ich nieskończenie wiele, tak? Tak mogę sobie wymyślić sobie dowolną odległość od źródła pola i dla każdej odległości mam własną powierzchnię ekwipotencjalną, tak? Czyli tak przy okazji pole grawitacyjne, ale też pole elektrostatyczne możemy przedstawić za pomocą linii sił pola. Pole centralne, pole jednorodne. Podobnie było z elektrostatyki w gimnazjum. Ale również pole grawitacyjne możemy przedstawić za pomocą powierzchni ekwipotencjalnych, czyli, tak, czyli powierzchni, nie linii, tylko powierzchni wokół ciała centralnego. Czyli zamiast rysować promieniście linie natężenia pola grawitacyjnego to są, one oznaczają, tak, to powierzchnie ekwipotencjalne. Powierzchnie, tak, w tym momencie. Mogę rysować w trzech wymiarach, tak, ale powierzchnię dookoła jakiegoś ciała centralnego. No dobrze. To są właśnie powierzchnie ekwipotencjalne, czyli powierzchnie tego samego potencjału. Oczywiście, jeżeli mamy przykład Ziemi, dokładnie, prawdziwej Ziemi, a nie jakiejś idealnej, tam wymyślonej sfery, przepraszam, kuli jednorodnej jeszcze w środku, czy ta powierzchnia ekwipotencjalna nie jest idealną sferą, tak? Nie jest sferyczna, jest troszeczkę inna. Tym bardziej, że na przykład ja tu stoję, to podobno mogło być jakieś rudy żelaza, a gdzieś tam dalej, wewnątrz Ziemi, może być coś innego, na przykład skały wapienne na przykład, tak? Czyli zupełnie coś innego, o innej gęstości obiekt, jakiś załóżmy porządne wielkości gęstości, czyli nie dość, że kształt jeszcze, ale skład wewnętrzny Ziemi w jakichś miejscach może się różnić, tak? Czyli tak naprawdę ta powierzchnia ekwipotencjalna nie będzie miała kształt sferyczny wokół Ziemi, czy, tak? Czyli będzie miała jakiś kształt pofałdowany, jakiś taki niesferyczny, no przypadkowy zupełnie, tak? Można tak powiedzieć hasłowo. A więc mamy powierzchnię ekwipotencjalną, tak? Powierzchnia jednakowego potencjału. A przy okazji, jak mamy powierzchnię potencjał ogólnie, mogę wyprowadzić ogólny wzór na pracę w polu grawitacyjnym, czy to centralnym, czy jednorodnym, nie ma znaczenia. Ano taki wzór, no to ja wyprowadzę wzór na pole centralne oczywiście. No, wzór na pole pracy, gdy przesuwam z punktu A do B, to było minus GM, przypominam, Minus G, M, M, w nawiasie 1 przez RA minus 1 przez RB. Teraz jak małe m zostawię, czyli masę ciała, które przesuwam, zostawię przed nawiasem, a G i wielkie M wstawię do środka, to w środku mam GM przez R przez R, GM przez R, czyli potencjały. A że wzór na potencjał jest z minusem, to tutaj mamy w punkcie A z minusem, a w punkcie B jest bez minusa. Tak? Czyli wzór na pracę, gdy przesuwam z punktu A do B, to jest masa, potencjał w punkcie B minus potencjał w punkcie A, czyli M delta V. Wniosek. Pracę wykonuję wtedy, gdy przesuwam jakieś ciało między dwoma powierzchniami ekwipotencjalnymi, czyli gdy przesuwam ciało między dwoma punktami, które mają inny potencjał. Tak? Z jednego punktu do drugiego. Muszę mieć inny potencjał, będziemy mieć wykonaną pracę. Czyli teoretycznie nawet, ja tak naprawdę zawsze traktujemy przy powierzchni Ziemi pole jako jednorodne, czyli przesuwam w poziomie, zakładam, że G ziemskie się nie zmienia, tak? Albo inaczej, natężenie pola jest niezmienne. Ale to nie musi być prawdą, powtarzam. Ziemia nie jest idealną kulą i rozkład masy wewnątrz Ziemi nie jest jednorodny, tak? Czyli teoretycznie metr dalej, mimo tej samej odległości, nawet niekoniecznie od powierzchni Ziemi, tylko nawet już od środka ciężkości Ziemi, tak? Metr dalej. Metr dalej z boku, tak? Ale odległość od środka ciężkości Ziemi byłaby taka sama, to czy natężenie pola było, może być troszeczkę się różnić, a przy okazji potencjał też się może różnić, czyli mimo że przesuwam w poziomie, może być tak, że jednak pracę wykonam, tak? W takim w rzeczywistości, bo w teorii, że to byłoby pole jednorodne, to nie, oczywiście, tak? Przy polu jednorodnym nie byłoby pracy, nie, bez zmiany wysokości, tak? Ale w rzeczywistości, gdy pole nie jest jednorodnym, ani też nie jest centralnym, to praca może być, tak? Ale praca jest tylko wtedy, kiedy przesuwam ciało między dwoma punktami, które mają różny potencjał. Taka jest zasada. Tak? Czyli jeżeli przesuwam ciało po powierzchni ekwipotencjalnej, to pracy nie ma, bo tam potencjał jest ciągle ten sam na danej powierzchni. Tak? Czyli jeżeli było, powtarzam, pole jednorodne, no to powierzchnia w tej samej odległości od Ziemi praca byłaby zerowa. Tak, przesuwam w poziomie. Przeciwko siłom grawitacji nie ma żadnej pracy. W polu centralnym podobnie, jeżeli nie zmieniam odległości od centrum pola, czyli od Ziemi na przykład, nie oddalam, nie zbliżam, to też nie ma pracy wykonanej. No dobrze, ale przypominam o jednej rzeczy. Co z potencjałem wewnątrz? Podobna sytuacja była z natężeniem pola. Jak się natężenie pola zmienia wewnątrz planety? Tutaj podobnie jak potencjał pola zmienia się wewnątrz ciała centralnego, które wytwarza pole wewnątrz planety. Zakładając oczywiście jednorodność masy w obrębie planety, tak? Podobnie jak poprzednio. No.
No to pobawmy się, jak to wygląda w środku wewnątrz. Czyli znowu będzie jak gdyby układ równań. Tam pamiętacie, przy natężeniu pola mieliśmy wzór na natężenie pola wewnątrz planety. To się zmieniało liniowo. Nawet sobie przerysowałem, jak to się zmieniało. Wewnątrz planety natężenie pola było liniowo, a potem spadało wykładniczo, tak? A tutaj, no właśnie. A drugi wzór to był poza powierzchnią planety. Tak mieliśmy taki układ równań na natężenie pola, wewnątrz i poza planetą, tak? Ten wzór, który tutaj tak naprawdę jest, ten wzór zakłada R większy od promienia planety. Tak? Czyli poza planetą. A poza planetą, a co wewnątrz? Bo przypominam, że wtedy nie całą masę uwzględniamy, nie? O tym to już udowadniałem wam. No dobrze. No to po kolei. Właśnie, najważniejsze jest to, że natężenie pola, powtarzam teraz, wewnątrz planety zmienia się liniowo, czyli siła działająca na ciało w polu, siła, natężenie pola razy masę, to będzie wtedy tak, zmienia się liniowo, czyli tak samo jak tutaj byłoby natężenie, tak samo będzie działała siła na ciało umieszczone w jakimś punkcie pola, tak, wewnątrz planety, czyli im dalej od środka Ziemi, tym siła działająca jest coraz większa i to jest zależność proporcjonalna do odległości. Liniowa zależność, tak? No świetnie. To teraz praca jako definicja siły razy przesunięcia. Tutaj kosinus podarujemy sobie, przypominam, jest to nie będę co ukrywać, grawitacja jest tak polem zachowawczym, więc tam nie zależy od w bok, tak, tylko odległość. Siła średnia, bo się będzie zmieniać, tak, razy przesunięcie, delta R. Ale my teraz załóżmy, że przesuwam ciało ze środka planety do jakiejś odległości R, która będzie mniejsza od jej promienia, tak, czyli wewnątrz planety. Czyli wtedy tak naprawdę to delta R mogę zamienić jako zwykłe R. Tak, to delta R, bo od R jakiś końcowy minus R początkowy, ale R początkowy będzie środkiem 0, tak? Więc to będzie, niech to będzie po prostu R. Tak, F średnie, a teraz tutaj jest F przez 2. Co to jest za F? No, przypominam, że skoro natężenie pola przy okazji siła działająca na masę próbną jest proporcjonalna do odległości wewnątrz planety, czyli w środku planety nie ma żadnej siły, siła jest zerowa. W jakiejś odległości R jest jakaś siła. Więc co to oznacza? Że teraz średnia to będzie 1 plus druga podzielić na 2, czyli siła w odległości R plus siła w punkcie zerowym, czyli zerowa siła, przez 2. Czyli ta siła F to jest siłą już w pewnym punkcie w odległości R. Ta siła, tak? W jakiejś tam odległości, niekoniecznie przy powierzchni, w jakiejś odległości R, tak? Siła F plus 0 przez 2, czyli siła F przez 2. To jest siła w jakiejś odległości, jasne? Razy ta odległość, razy delta R, czyli tę odległość. No teraz tak. Natężenie pola to wtedy wyprowadziliśmy sobie wewnątrz planety 4 trzecie pi g rho gęstość planety razy R. Tak? Teraz to natężenie pola, tak, tak jest.
Podstawiam tutaj, bo pod F podstawię natężenie pola razy masę, tak? Czyli natężenie pola razy masę przez 2 razy R, czyli teraz po natężenie pola podstawiam 4 trzecie. Czyli jak będę dzielić przez 2, to z 4 trzecich zrobi mi się 2 trzecie. 2 trzecie pi g rho m, ta masa stąd ta się pojawiła, tak? Razy r, to r tutaj, tylko że r jest tutaj oczywiście do kwadratu, no bo tu jest jedno r, a tu jest drugie r, tak jak tu podstawię. Będę miał 2r, czyli r kwadrat. Tak, to jest wzór na pracę przy przesunięciu z punktu zerowego do jakiegoś punktu r. 2 trzecie pi g rho m r. Masa ciała przesuwanego, gęstość Ziemi, odległość od środka Ziemi, no stała grawitacji. A przy okazji ta praca jest to równa m delta V, zmiany potencjału. Tu przepisałem to jeszcze raz. 2 trzecie pi g rho m r kwadrat równa się m i delta V rozpisałem. V końcowe minus V początkowe. Tak? Przez masę mogę podzielić, bo jest tu i tu masa. Co dalej? Mamy teraz tu podzielone. I teraz tutaj, no tego wtedy nie ma. I V początkowy dam na tę stronę. Jaki wzór na V końcowe? V początkowy plus 2 trzecie pi g rho r kwadrat. Tak? Gdzie V końcowe jest to V w odległości r od planety, tak? Żeby było jasne. Ja tutaj jeszcze sobie pozwoliłem, zamiast bawić się z jakimiś tam gęstościami, podstawiłem wzór na masę planety. Masa ciała to jest masa, to jest gęstość razy objętość, czyli gęstość Ziemi razy 4 trzecie pi r do trzeciej. R jako promień w tym momencie, bo to jest masa całej planety. Chodzi o to, żeby jak podstawię pod masę 4 trzecie pi rho r wielkie do trzeciej, to wtedy ten i to podstawię, na przykład przekształcę ten wzór na gęstość i podstawię tutaj do tego wzoru, to wychodzi mi V0 plus 1 druga GM R do trzeciej, promień planety, razy R kwadrat. Tak? Coś takiego wtedy wychodzi mi, taki wzór na V0. Czyli widać jedną rzecz, że potencjał wewnątrz planety zmienia się jak funkcja kwadratowa, R kwadrat. Nie mamy tylko początkowego potencjału w punkcie zerowym. I ta druga G M przez R do trzeciej to są wielkości stałe razy R kwadrat. Tak? Czyli funkcja liniowa, czyli będzie parabola. Parabola ze współczynnikiem dodatnim, tak? Czyli rosnąca parabola, czyli będzie do góry. Pytanie tylko o punkt zerowy, V0. Jak policzyć V0? O, 22 minuta lekcji już, tak? To będzie jedna z dłuższych lekcji. No, V0. Kolejna zabawa. Aha, to będzie na kolejnej kartce tutaj, z tej strony.
O, kolejna zabawa. <clears throat> No to teraz popatrzmy na punkt graniczny, czyli na odległość, na dokładnie odległość równą promieniowi planety, promieniowi Ziemi. Wtedy w tym przypadku musi być słuszny z jednej strony jak najbardziej ten wzór, który teraz wyprowadziliśmy, ten wzór, tak, V0 i plus 1 druga GM przez R do trzeciej R kwadrat. To jest V, wtedy będzie równy promieniowi planety, ale z drugiej strony musi być słuszny ten podstawowy wzór. To, gdzie R będzie promieniem planety. Tak? Przyrównując te dwa wzory, no nie, przyrównując, tak? Podstawiając, po pierwsze, zacznijmy od jednej rzeczy. Jak podstawię teraz pod małe r wielkie R, to tutaj R będzie wielkie R kwadrat, przez R, to się skróci z tym i będę miał wzór na potencjał na powierzchni. Wtedy to zamieniłem na powierzchnię, że to R. V0 plus 1 druga G M przez R po prostu. Tamto R kwadrat się skróciło, tak? Z tym R do trzeciej tutaj co było. V0 1 plus 1 druga GM przez R. Ale jednocześnie musi być poprawny wzór minus GM przez R. Tak? To musi być słuszne. Czyli teraz to mogę przyrównać z tym. Bo to jest to samo. Na powierzchni planety to się musi zgadzać. To jest punkt graniczny, musi zgadzać się jeden i drugi wzór. To przyrównuję do tego. Czyli mamy to przyrównuję do tego, czyli V0 równa się to na drugą stronę. Albo to właśnie lepiej to na tę stronę. V0 będzie równe już tak. To jest jedna druga, to jest jak gdyby całość na minusie, więc to się jeszcze odejmie jeszcze bardziej, bo to będzie na minusie. I będę miał minus 3 drugie, tak? GM przez R. Czyli V0 to jest minus 3 drugie GM przez R. Tak? Czyli na razie bez tamtych wzorów mamy coś takiego. V od R. To jest to. To było to wcześniej, poza powierzchnią planety. G minus GM przez R. A to jest ta parabola, o której wspomniałem. I to jest ten punkt V0. Tak? Przypominam, że na powierzchni planety to było minus GM przez R. A tutaj jest minus 3 drugie GM przez R. Czyli jak gdyby o połowę jeszcze więcej niż na powierzchni planety. Tak? O połowę więcej, ale tak naprawdę to jest mniej, bo to jest na minusie, przypominam, tak? Wartość bezwzględna jest o połowę jak gdyby większa. Czyli to jest na zewnątrz planety, to jest wewnątrz planety parabola. Tak? No i oficjalny układ równań wtedy na potencjał. Aha, to nie zrobiłem kramki, a to krameczka by się przydała, czyli tak, żeby to ładnie chociaż wyglądało. Na potencjał wewnątrz i na zewnątrz. Ogólny wzór na potencjał, można powiedzieć, tak? Potencjał. V od R. Czyli ogólny teraz przypadek, tylko że tym razem, co ja tutaj zrobiłem?
Tutaj pod ten wzór V0 podstawiłem owe minus 3 drugie GM przez R. Tak? I to minus i minus GM przez 2R wyciągnąłem przed nawias. Bo się powtarza. Tak? Minus GM, przepraszam. No tam poprzez to postawienie wzoru wychodzi GM przez R, 2R. Tak? GM przez 2R. Wyciągam przed nawias. Bo tutaj to jest minus, to jest tu jest minus 3 drugie GM przez R plus 1 druga GM przez R do trzeciej razy R kwadrat. To wtedy zostaje już, tak? Bo to dla ogólnego przypadku teraz musi być wewnątrz planety. Czyli to jest na minusie, więc to mogę odwrócić, bo to jest dodatnie, więc to odwracam, więc dlatego to jest jakby odwrócone już w tym wzorze, czyli to jest GM przez R2R i teraz tam. Z tego jednego zostaje R kwadrat przez R kwadrat minus 3. Tak? Tam było 3 drugie. Tak? Więc 3 jest tu, a dwójka była tutaj, jest się pojawiła. Tak? A to jedno R tam zostało, tutaj R do kwadrat jest. Tak? To jest dla promienia mniejszego lub równego, dla odległości od środka mniejszej lub równej promieniowi planety. A dla promienia większego lub równego promieniowi planety to jest minus GM przez R. No to oczywiście wygląda trochę przyjemniej, nie? Rzecz jasna. Wewnątrz planety, na zewnątrz planety. A w punkcie równym promieniowi planety dokładnie to i to się musi sobie równać, nie? To się musi zgadzać. Taki punkt graniczny jest. To musi być funkcja jak gdyby ciągła. Tak, to jest funkcja ciągła. W tych granicach to jest to, powyżej to jest to. Tak? Mamy coś takiego. No dobrze, moi kochani. To jest potencjał grawitacyjny, potencjał pola grawitacyjnego. I tyle. To jeżeli chodzi o dzisiejszą lekcję, urety 27 minut, 28 minut filmu praktycznie będzie tym razem. Ale to lekcja troszeczkę dłuższa, trudniejsza. Tak? Więc mam nadzieję, że to w miarę będzie zrozumiale. Będą zadania, będą zadania powtórzeniowe, więc zobaczymy, jak to będzie szło, tak? Na razie to tyle. Przyjemnego weekendu Wam życzę. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.